Cześć.
Ładny pubik tutaj macie. Dobrze, że go odkryłem. Gdzie się patrzysz? Chcesz, żeby następna dziewczyna, którą zobaczysz, była pielęgniarką?
Przepraszam.
Nie szkodzi. Ej, a macie tu gdzieś darmowe orzeszki?
Przepraszam, że się spóźniłem. Widziałeś tę żyletę przy barze?
A widziałeś tego faceta, z którym jest? Jakiś strasznie nerwowy. No szkoda, że nie widziałeś, jak przed chwilą potraktował barmana. No.
Żebyś tego nigdy więcej nie robił.
Czego?
Widziałem, jak patrzyłeś na moją dziewczynę.
No nie patrzyłem.
Teraz znowu patrzysz.
Nie patrzę.
Ej, żyjemy w wolnym kraju.
Co powiedziałeś?
Ej, Franek. Przepraszam pana, ale nie jestem zainteresowany pańską dziewczyną.
A co?
No.
Nie podoba ci się?
Ej, nie, jest bardzo ładna, z tego co zauważyłem. Ma ładne czarne włosy i
Bluzeczkę z dużym dekoltem.
bluzeczkę z dużym dekoltem.
Obaj zaczynacie mi działać na nerwy.
No właśnie wychodzimy.
To dobrze.
To cześć.
Chłopcy, a nie wiecie, gdzie tu jest wygódka dla małych chłopców?
<laughs> Wygódka dla małych chłopców.
Co powiedziałeś?
Jest w korytarzu po lewej stronie obok wygódki dla małych dziewczynek.
Dziękuję.
Bardzo proszę.
Myślisz, że się ciebie... Daj spokój. Boisz się tego frajera? On tylko dużo krzyczy.
Przepraszam. Mogę usiąść na chwilę?
Tu? Nie, przepraszamy, ale nie możesz.
To może chcesz koło mnie?
Chciałam was przeprosić za zachowanie Alusia. Aldona.
A ja Franek.
A ja idę stąd.
Siadaj.
Aldona? Takie ładne imię.
Tak. Masz może jakiś telefon, gdzie cię można złapać?
Ten Alek doprowadza mnie czasami do szału.
Rozumiem, nie masz telefonu. To ja ci dam mój numer.
Jest taki zazdrosny, że nikt nie może na mnie spojrzeć.
My też nie patrzymy. Przepraszamy, Franek, idziemy stąd. A na twoim miejscu to spróbowałbym wpłynąć na Alusia, żeby się trochę zaczął kontrolować.
To dla ciebie, gdyby ci kiedyś było smutno.
No zwariowałeś!
Co to jest?
Ja nie wiem. To nie moja serwetka.
To wygląda na numer telefonu.
No, naprawdę? Rzeczywiście, ale to jest moje lekarstwo.
Co to jest?
Moje lekarstwo. Muszę taką serwetkę zjadać co 4 godziny. A po jedzeniu kłaść się natychmiast do łóżka. Idziemy późno.
Masz szczęście, że mój kolega się na ciebie nie zdenerwował.
Co powiedziałeś?
Kładziesz się?
Zaraz tylko skończę to czytać.
Cześć.
Cześć.
Jak było w muszelce? Fajnie?
No zależy, co nazywasz fajnie. Jeżeli to, że jakiś facet ciebie obraża i chce ciebie pobić, to tak, było fajnie.
Hej, nikt nie powiedział, że podrywanie dziewczyn jest bezpieczne.
Ale ja nikogo nie podrywałem. No jakiś palant rzucił się na mnie, że niby chce mu zabrać dziewczynę.
A chciałeś?
Nie no skąd? Mógłbym ją ewentualnie wypożyczyć, ale żeby zaraz zabierać.
I co się stało?
Musiałem mu przemówić do rozumu.
Co zrobiłeś?
To, co każdy facet zrobiłby na moim miejscu. Spojrzałem na niego z góry, naprężyłem muskuły. No wiecie. To ty? A skąd wiedziałaś, że tu mieszkam?
Barman z muszelki mi powiedział.
Jaki miły.
Powiedziałam Alkowi, że powiedziałeś, żeby zaczął się bardziej kontrolować.
No i co on powiedział?
Uderzył barmana.
Uderzył barmana?
Wygląda na to, że znowu będziesz musiał naprężyć te swoje muskuły.
Aldona, to jest Zuzia i Krysia, z nimi mieszkam.
Cześć.
Cześć. Cześć.
Gdzie on teraz jest?
Cześć. Nie wiem, ale powiedział, że będzie przychodził codziennie do muszelki, aż się dorwie.
Nie boję się go.
Nie?
Nie. Mam w lodówce tyle piwa, że starczy mi do końca miesiąca.
Otwierajcie, bo wywalę wam drzwi.
To Aluś, schowaj się! Zuzia! Nie ty, Aldona!
Jak chcecie, zaczynam wywalać drzwi.
Dobry wieczór panu. Pan w jakiej sprawie?
O, to ty, a skąd wiedziałeś, gdzie ja mieszkam?
Barman mi powiedział.
O, jakie miłe. A stało się coś?
Gdzie ona jest?
Kto?
Dobrze wiesz, kto Aldona.
Aluś. <laughs> Zobacz, ja mieszkam z dwiema pięknymi dziewczynami. Zastanów się, do czego by mi była potrzebna trzecia.
Właśnie, po co mu jeszcze jedna dziewczyna?
My mu wystarczamy.
Co tam jest?
Tam jest kuchnia, proszę pana, bardzo standardowo wyposażona. Kuchenka, lodówka, stół, trochę naczyń, nic takiego. Jest pan pewien, że pan już wszystko obejrzał? Może chce pan jeszcze zajrzeć do szafy?
Zejdź mi z drogi.
Jaka szkoda, że nie możesz dłużej zostać. No to cześć.
Jeszcze nie skończyłem.
Aldona! Hej! Widzę, że nareszcie oprzytomniałaś i rzuciłaś tego palanta. Miałem zamiar zostać dłużej, ale muszę być przed ósmą z powrotem w klasztorze w imię Ojca i Syna i lec!
Mam nadzieję, że chirurg plastyczny tak cię poszywa, że znowu będziesz podobny do człowieka.
Ale...
Niech go pan zostawi!
Dziękuję ci bardzo, ale wolałbym, żebyś mnie już nigdy więcej nie broniła.
Ostrzegałem cię.
Alusia, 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 ja ci to wszystko wyjaśnię.
Co ty chcesz wyjaśniać? Że chciałeś moją dziewczynę dołączyć do swojej kolekcji pacynek?
A my nie jesteśmy żadnymi pacynkami.
Aluś, Aluś, ja ciebie ostrzegam. Ja jestem mistrzem karate.
Ja też.
Tego jeszcze nie umiem.
Czego ty od niego chcesz, ty chuliganie?
Aluś, zostaw go! Czy ty nie widzisz, że ja nic do niego nie mam? A nawet gdybym miała, no to co? Przecież nie jestem twoją własnością. Gdybym chciała z nim być, to będę. A jeżeli będę chciała go objąć, o, to go obejmę. A jeżeli będę chciała go pocałować, to go pocałuję. I nic mi nie zrobisz.
Co mi zrobisz?
Pamiętasz, co ci mówiłem o tym zszywaniu twarzy?
Zostaw mnie.
Zostaw go.
Nie wtrącaj się.
Aluś, zostaw go!
Nie wtrącaj się, daj mi to załatwić. No to teraz oberwiesz. Gdzie on jest?
Kto?
Wiecie kto?
A, ten kto.
Tak. Ten kto, którego zamienię w co?
A, ten! Chwileczkę. Jeżeli zrobisz mu coś złego, to ja ci osobiście dowalę.
To mnie dzisiaj nie kręci, kochanie. Może następnym razem.
Halo? Jacek! Gdzie jesteś? U Franka na górze. Tak, już poszedł. Zusiu. Właśnie przyszedł. Pomyłka.
Stary, to jakiś psychopata. On może zrobić wszystko.
Nie martw się. Przecież nie wie, gdzie jesteś. Tu cię nie znajdzie.
Otwierajcie, bo wywalę wam drzwi.
Już cię znalazł.
Muszę się gdzieś schować.
To to!
Jak chcecie, zaczynam wywalać drzwi.
<laughs> Śmiechu warte. Chcę to zobaczyć.
Pokazać ci jeszcze raz?
Nie musisz. To była dobra robota.
Widzę, że go tu nie ma. Przepraszam za drzwi.
Nie ma sprawy.
Aha. Możesz coś dla mnie zrobić?
Wszystko, co chcesz.
Powiedz swojemu kumplowi, że i tak go znajdę. I wtedy go zabiję.
Stary, mam ci coś do przekazania.
Nie musisz, sam słyszałem.
Dzień dobry.
Tak.
A czym się tak denerwujesz?
Jestem przerażona tym, co ten pomyleniec może zrobić Jackowi. Jeżeli ja się tak boję, to wyobrażam sobie, jak Jacek musi się bać.
Cześć, co wstałeś tak rano?
Dlaczego ty zamiast śpiewać pod twoją obronę tak sobie wesoło gwiżdżesz?
No dlaczego mam to śpiewać? Przez tego maniaka?
Nie. Przez królewnę Śnieżkę.
Krysiu, przestań, no. Ten facet chciał mnie nastraszyć. No przyznaję, że mu się udało, no ale to minęło, no. Krysiu, no, co ty jesteś taka spięta? No nie wygłupiaj się. No przestańcie, no weźcie parę głębokich oddechów, no. Wdychamy, wydychamy, wdychamy, wydychamy.
Ej, to mi nic nie daje.
Ale mnie daje, wdychamy.
Poczekaj! Jacek, proszę cię, uważaj dzisiaj na siebie.
Mhm. No szalałaś, co mi się może stać? To było wczoraj, on już dzisiaj nic nie pamięta, no. No i przestań traktować mnie jak dziecko. No, mamusiu!
Co się stało?
Aluś czeka na mnie przed domem. Co teraz będzie?
Spokojnie, spokojnie. Zaraz coś wymyślimy. Jeżeli on czeka na ciebie przed domem, to znaczy, że nie możesz wychodzić z domu, tylko tu jesteś bezpieczny.
Prawda? Nie mogę wychodzić z domu. No, to nie pójdę dzisiaj do pracy najwyżej. No. Ale na ulicę też nie wyjdę. Nie spotkam się z kolegami, ani z żadną dziewczyną. Będę siedział zamknięty tutaj do końca życia. Co teraz będzie? Przepraszam, ale dalej jestem chory i nie mogę przyjść dzisiaj do pracy. No to jest ta grypa całodobowa niestety. No wiem, że to się ciągnie już trzeci dzień. Ale niektóre wirusy nie wiedzą, kiedy mają przestać szaleć. Kto tam? Kto tam?
Franek!
A skąd mam wiedzieć, że to Franek udowodni?
Chcę pożyczyć 10 złotych!
Franek. Chodź szybko.
Co się dzieje? Wyglądasz okropnie.
A dziwisz się? Nie mogę spać, nie mogę jeść, ten psychol nie chce się ode mnie odczepić.
Co ja bym zrobił na twoim miejscu, to na jakiś czas przestałbym się rzucać w oczy. I najlepiej wyjechałbym z Warszawy.
Stary, ja się nie mogę ukrywać przez całe życie. To już wolę nie żyć.
Co ty gadasz? Chociaż to nie jest zły pomysł.
Co?
Poczekaj. Może to wyglądać na szaleństwo, ale może to coś da.
Zgadzam się na wszystko.
Dobrze. Chyba wiem, gdzie ci zrobimy pogrzeb. Jaki pogrzeb? Mam kumpla, który jest właścicielem firmy pogrzebowej. Zrobimy tak. Nie.
To kiedy on wreszcie wyjdzie z domu?
On już nie wyjdzie, jego już wynieśli.
I to przez ciebie. Mam nadzieję, że jesteś zadowolony.
Co to znaczy zadowolony?
Zabiłeś go!
Ty morderco.
Ej, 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 chwileczkę, nie tak ostro.
On tego nie wytrzymał, jego serce stanęło dziś w nocy.
Pan Bóg zapomniał je nakręcić.
Chcecie powiedzieć, że Jacek nie żyje?
Nie wierzę.
Możesz sobie nie wierzyć, my idziemy na jego pogrzeb.
Na Wólkę Węglową.
Ulica Bolesna 28.
Dokładnie o 2:30.
Można tam dojechać autobusem 114.
Albo tramwajem 37.
Czy one powiedziały, że Jacek nie żyje?
Tak powiedziały.
O Boże, to straszne.
To straszne. Sam chciałem go zabić.
Uspokój się. I co takiego?
Boję się tutaj być. Co to jest?
Twoja trumna.
Ja do niej nie wejdę.
Będziemy pilnować, czy ktoś idzie.
Franek, a jeżeli to na niego nie podziała?
Dlatego to jest taki genialny pomysł, bo wtedy nie musisz się martwić o pogrzeb. Chodź.
Nie mogę.
O co ci chodzi? Chcesz, to sam wejdę. Wybraliśmy ci wyjątkowo ładną i wygodną.
Przestań.
O, zobacz, ile jest miejsca na nogi. Nie to, co w tych koreańskich samochodach.
Ej, no nie wygłupiaj się!
Widzisz? Ma nawet szyberdach.
Franek, coś ci się pomyliło. To nie jest używany samochód, który chcesz mi sprzedać.
Jasne, że nie, ale zobacz, gdybyś ją wziął na jazdę próbną.
Nie wygłupiaj się, no.
Idzie ktoś!
Ej, wyłaź to dla mnie, szybko! Chcesz mnie tutaj udusić?
Leż! Nie ruszaj się!
Co pan tu robi?
O Boże, czyli to prawda. Jacek.
Panie Romku.
Krysiu, proszę cię, nie w takiej chwili. Był taki młody, taki pełen życia. Dlaczego musiał odejść? O Boże, to cud!
To żaden cud, panie Romku.
W każdym razie to jakaś niezła sztuczka.
Panie Romku, nic mi nie jest. Jakiś wariat chce mnie zabić i w ten sposób muszę się przed nim schować.
Ktoś idzie!
Wyjaśnimy to panu potem, ale teraz niech pan nas nie wyda.
Możecie na mnie liczyć.
Weźcie to ode mnie, dostałem jakiegoś uczulenia.
Pamiętaj, leż cicho i nie oddychaj.
To jest on?
To był on.
Dobrze wygląda. Sztywny jak gwóźdź w drzwiach.
Sam widzisz. Dziękujemy ci, że przyszedłeś.
Och, Jacek, dlaczego nas opuściłeś? Byłeś takim wspaniałym człowiekiem. Mądrym, wrażliwym, inteligentnym, czułym.
Amen.
Już nigdy nie będzie takiego drugiego na ziemi. Nigdy, nigdy, nigdy.
Amen.
Amen.
Byłeś dla mnie jak syn, którego nigdy nie miałem. Jak brat, jakiego chciałbym mieć. Byłeś dla mnie jak...
Panie Romku, panie Romku, ciszej nad tą trumną. Powinniśmy się teraz...
Pomodlić i schylić głowy w milczeniu.
Tak, pomodlić i schylić głowy w milczeniu, żeby dać Jackowi odetchnąć w spokoju. W pokoju.
No nie rycz, no, nie rycz. A wiesz, że ty w tym świetle całkiem nieźle wyglądasz? Nie chciałabyś pójść gdzieś potańczyć po pogrzebie?
Aldona!
Aldona, co ty tu robisz?
Śledziłam cię, chciałam zobaczyć, dokąd jedziesz. A! Luś! Zabiłeś go! Ja bałam się, że to zrobisz.
Przecież ja go nawet nie dotknąłem.
To prawda, to nie Aluś. On sam umarł.
Serce mu stanęło.
Pan Bóg zapomniał mu nakręcić.
Biedny, biedny chłopiec. Ja czuję, że to moja wina.
Wszyscy kiedyś odejdziemy. Dziękuję, że przyszliście. Nie chcemy was zatrzymywać.
Co to było?
Co było?
Ktoś kichnął.
To...
To on.
Wydaje mi się, że coś tu śmierdzi z tym pogrzebem. Nie pójdę stąd, dopóki się nie przekonam, że on naprawdę nie żyje.
A co chcesz zrobić?
Ma ktoś żyletkę?
Aluś, nie wystarczy ci, że wpędziłeś go do grobu, to jeszcze chcesz się pastwić nad umarłym?
No dlaczego nie?
Uspokój się, chodźmy stąd.
No dobrze, dobrze, może trochę przesadziłem z tą żyletką. Chcę go przeprosić. <clears throat> Jacek, gdziekolwiek jesteś, chcę ci powiedzieć, że może trochę przesadziłem. Przepraszam cię.
Nie ma sprawy.
Ja powiedziałem, że przesadziłem? Kłamałem!
To nie jest twoje jedyne kłamstwo. Jeżeli tak szalejesz za Aldoną, to dlaczego chciałeś umówić się ze mną?
Co chciałeś zrobić?
Słyszałem to!
Ja też słyszałem.
Ja też.
Ja też.
Chciałeś się z nią umówić?
Nie, to nieprawda, to tylko tak głupio wyszło. Chciałem z nią uprzejmie porozmawiać, a wiesz, że nie jestem dobry w takich głupich gadkach.
Nic mnie to nie obchodzi, nie chcę cię więcej widzieć.
Aldoniu, nie opuszczaj mnie, tylko ty mi się podobasz. Jacek, ty jej powiedz, jak było. Może tobie uwierzy.
Nikogo nie ma w domu.
Aldoniu, to jest nieporozumienie.
Wiesz co, Aluś? Weź się i wypchaj.
Aldoniu, ale ja cię naprawdę kocham. Aldoniu, czy ja ci to kiedykolwiek powiedziałem?
To mamy Alusia z głowy. Jestem pewna, że już go więcej nie zobaczymy.
Uch, i po strachu.
Słuchajcie, chodźmy do pubu. Myślę, że należy nam się coś po tym wszystkim.
Chętnie się też napiję.
Ja też.
Ej, poczekajcie, nie zostawiajcie mnie tutaj. Halo, jesteście tam? Wypuśćcie mnie stąd! Puśćcie!